Słuchajcie, dziś o czystości i higienie, o dezynfekcji i
Tak, naszym...
I to, że rękawiczki to nie wszystko.
antyseptyce. O, gość tutaj zapowiedział się.
Sam.
Bartosz Kruszona i dużo, dużo informacji podanych lekko i przyjemnie na temat dezynfekcji i antyseptyki.
I absolutnie hot newsy. Rękawiczki są dziurawe, których używamy. Tak zwane są bezczelne, czyli nie do końca szczelne. Lepiej nie myć, lepiej dezynfekować.
Bo częste mycie skraca życie.
I kogo zabezpieczamy? Siebie czy klienta? To wszystko zobaczycie w tych odcinkach. Przedstaw, jak jej się przypomni.
Zapomniałem nazwiska jak na złość, kurczę.
Bez żartów, proszę Państwa.
Tak jak Churchill się ścigał, Breżniew się ścigał i było ich dwóch. Tu nikt nie kłamie.
To się wytnie.
Subskrybuj!
Tak.
Zajebiście.
To była moja kwestia. Nie, nie, przepraszam.
Dobra, to ty będziesz mówiła.
Sorry?
Teraz sernik.